Dobra, resztką baterii, nie? Tu będzie teraz hit i jesteśmy, nie? Tym olejem to już czuję. I teraz jutro tutaj będzie bardzo dużo straży pożarnej, bo pam, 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 pam. Co my tu mamy? A to tam się tak świeci, ty. Pa. I tam. W ogóle co tam rośnie, ty? Tu. To wszystko to jest olej, nie? Ale to jebie, kurwa. Ale to śmierdzi, nie? No bo to jest tak zużyty olej, że to już nagrałem kiedyś taki film. Tamten film był nazwany, że szykujcie dupy, kurwa. <laughs> Jakoś tak, nie? No. I co? Teraz o 12 w nocy dzwonić po nich, czy nie? Ua. Nie chcę brudzić tego kija, kurwa. Muszę tak jakoś inaczej sprawdzić, kurwa, jakie to jest głębokie. No ale to jest tu w tej wszędzie, nie? Tamte kamery też trzeba zamontować. Tu, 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 tu. No i co? Co ja mam wam powiedzieć, kurwa? Ale od tego oleju aż głowa boli, nie? Nie wiem, normalnie chyba 912, nie? Czy 112? Czy to gdzieś muszę, kurwa, z taką ilością? <laughs> Ty jestem... A ty może to jest ropa, kurwa, ty. Jeszcze na tym się tego. No, bo żarty żartami, nie? Nie jest do śmiechu, kurwa. Nie jest mi do śmiechu, tylko niech ktoś mi powie z was, jak ja miałbym w ogóle to wszystko sobie. To jest chuj, kurwa, w ogóle w Polsce. Jak zacznę omawiać, kurwa, kwestie, kurwa, w Polsce i w ogóle i tak dalej, i tak dalej, to niech mi ktoś powie, jak ja miałbym to... No ale nawet kurwa, nie wiem czemu tego. Nawet nie dlatego, że kurwa, że czuję jakąś moralność, żeby to zgłosić czy coś. Tylko po prostu, kurwa, to jest fajna dla mnie zabawa, kurwa. No już powtarzam, żebym chciał w ogóle tutaj albo jakieś haracze ściągać, albo jakieś pieniądze, albo jakieś kurwa kraść tu, po prostu zdobywać pieniądze, to bym zaczął to robić rok temu. Bo ja tu znam każdy jeden metr kwadratowy, nie? Tych ze 100 tysięcy metrów kwadratowych w ogóle tej powierzchni, nie? I zginęłem tu, no raz tak naprawdę. No i kilka razy tak, tak prawie. A może raz teraz.